Mam na imię Natalia i jestem uczestniczką pierwszych warsztatów i rekolekcji Kobieta w Tańcu.
Chciałam Cię zaprosić na wyjątkowe rekolekcje Kobieta w Tańcu, które jako jedyne dotykają nie tylko sfery duchowej, ale również psychicznej i fizycznej.
W towarzystwie innych kobiet możesz spędzić cudownie czas, słuchając konferencji i codziennie ruszając się w rytm uwielbienia Pana Boga.
Podczas tych warsztatów i rekolekcji poznałam ludzi z pasją, którzy pokazali mi, że życie to nieustanne uwielbienie, że we wszystkim, co robię, tak naprawdę w mojej pracy mogę uwielbiać Pana Boga.
Możesz właśnie zdać sobie sprawę z tego, że jesteś córką króla.
Doświadczyć tego, że jesteś ukochaną córką Boga, miłością odwieczną i bezwarunkową.
Podczas tego czasu tutaj po raz pierwszy doświadczyłam, że Pan Bóg przemawia do mnie nie tylko przez moje wnętrze, ale też przez moje ciało.
Jezus jest najlepszym lekarzem i On leczy nasze zranienia właśnie w tańcu.
Więc jeśli ktoś był na 1000 rekolekcji różnego rodzaju i ciągle poszukuje siebie, jest kobietą, to polecam, żeby odkryć siebie w tańcu, zwłaszcza w tańcu z Jezusem. I zapraszam wszystkich na rekolekcje i warsztaty Kobieta w tańcu.
Był to wspaniały czas. Naprawdę serdecznie polecam warsztaty i rekolekcje Kobieta w Tańcu.
Zapraszam serdecznie.
Serca o świcie, byś zawsze przy mnie był, byś zawsze przy mnie był.